Skoro oglądasz ten film, to już na pewno wiesz, jak ważne jest tworzenie alternatywnych opisów obrazu. Za ich pomocą czytniki stron internetowych, z których korzystają osoby z niepełnosprawnościami wzroku, będą w stanie lepiej i precyzyjniej opowiedzieć czy też przedstawić właśnie takim użytkownikom, co przedstawia dany obrazek czy grafika. Pytanie brzmi, jak stworzyć poprawny alt? Zostań ze mną, a zaraz Ci opowiem. Zrozum, co przedstawia zdjęcie. Spójrz na zdjęcie i zastanów się, co jest w nim najważniejsze, jaki jest jego główny cel lub przekaz. Pisz zwięźle i konkretnie. Opis powinien być krótki, ale i konkretny. Najbardziej optymalne jest zmieszczenie się w 125 do 250 znakach. Skup się na kluczowych, wizualnych informacjach, które są istotne do zrozumienia treści. Zamiast pisać, zdjęcie przedstawia ładnego, uśmiechniętego pieska rasy Golden Retriever leżącego na zielonej trawie w parku w słoneczny dzień. Napisz, Golden Retriever leży na zielonej trawie. Opisz funkcję zdjęcia, jeśli jest inna niż dekoracyjna. Jeśli zdjęcie jest linkiem, opisz jego cel. Jeśli ilustruje konkretny punkt w tekście, odnieś się do niego. Dla banera z napisem promocja sezonowa, kup teraz. Użyj opisu baner promocji sezonowej z linkiem do strony zakupu. Unikaj zwrotów zdjęcie przedstawia czy grafika pokazuje. Czytniki ekranu same informują użytkownika o czytanym w danym momencie rodzaju elementu. Używaj języka zrozumiałego dla wszystkich. Unikaj skomplikowanych sformułowań. Pamiętaj, że możesz mówić do użytkownika, który może się posługiwać prostszym językiem niż ty. Pamiętaj o kontekście. Opis powinien pasować do otaczającej go treści. Podsumowując, patrz uważnie i opisuj kluczowe informacje krótko i konkretnie. Uwzględnij funkcję zdjęcia i unikaj zbędnych fraz. Jeśli w galerii Twojego produktu pojawia się kilka zdjęć, nie powielaj opisu. Opisuj konkretny kontekst każdego zdjęcia.